Chrystus zmartwychwstał. No słabiutko, jeszcze raz. Głośniej troszkę. Może niektórzy z was nie jedli śniadania, ale w oparciu o wczorajsze śniadanie głośniej. Chrystus zmartwychwstał. Amen. Teraz lepiej. Dobrze, moi drodzy. Tak jakoś ksiądz Marcin, szef młodzieżowych naszych dykasterii, zlecił mi to kazanie, więc spróbuję to zrobić, natomiast nie obiecuję, że będzie krótko. Ta dzisiejsza Ewangelia jest niesamowita. Ona pokazuje takie trzy bardzo ciekawe, nazwijmy to, grupy ludzi, których możemy wokół siebie, czy też siebie w którejś z tych grup zauważyć. I to jest przepiękne, że wszystkie osoby z tej Ewangelii Pan Jezus tak samo no, pięknie, z miłością i z przyjaźnią traktuje. Popatrzmy, mamy w tej Ewangelii taką Marię na samym początku i, i tutaj Marek w samiutkim końcu swojej Ewangelii robi takie podsumowanie, takie streszczenie. Ja wiem, że jest weekend, ale trochę tak po szkolnemu. I on w tym streszczeniu pisze o Marii, pisze o dwóch braciach, czyli Kleofasie i drugim uczniu, którzy szli do Emaus, i na końcu pisze o jedenastu. I teraz zobaczmy po kolei na te trzy grupki, bo to jest bardzo, bo to jest bardzo ciekawe. Co ta Maria robi? Ona, przypomnijcie sobie kilka dni w tył, czytaliśmy to, ona idzie, gdy jeszcze było ciemno, gdzie? Dokąd? Do grobu. No właśnie, kto jest w grobie? A kto to jest dla niej? To jest najważniejszy facet w jej życiu, powiedzmy sobie szczerze, dobrze? I co ona? Nie może w nocy biedna spać, bo zabili Jezusa, który no właśnie wyrzucił z niej siedem złych duchów, który no przewartościował całkowicie jej życie i kto ogląda The Chosen, to dosyć ładnie to tam jest pokazane. Maria, czyli ona nie może wytrzymać. Pewnie nie zmrużyła oka przez tą, przez tą noc i, i pędzi rano, żeby zobaczyć. Ona nawet nie wie, po co ona idzie do tego grobu, ale wie, kto tam jest pochowany, kto tam leży. Jej Jezus, jej, jej nauczyciel, jej rabbi i ktoś więcej, kogoś, kogo bardzo kocha. I co się dzieje? Ona przychodzi do tego grobu i tam jest niespodzianka, bo co? No bo nie ma Pana Jezusa. Pan Jezus żyje. Mało tego, jeszcze jej się objawia, jeszcze się z nią spotyka.
Druga grupa, całkowicie inna od Marii, dwuosobowa, to Kleofas i drugi uczeń. Jest Pan Jezus w grobie, słyszą, że coś tam się podziało, no właśnie, że nie ma ciała, nie wiedzą, co się dzieje. I tych dwóch co robi? Idzie do Emaus. Tak naprawdę nie wiemy, po co oni tam szli. I oni prawdopodobnie też nie wiedzieli, po, po co idą do tej wsi Emaus, ale idą. To to jest swojego rodzaju takie, zróbmy coś, bo zaraz sobie zrobimy krzywdę, nie? I oni tak idą, żeby się wyrwać z tego wieczernika, od, tych, od tego przytłaczającego towarzystwa, w którym no jest mnóstwo smutku, załamania, nerwów, może, no właśnie, analizują to wszystko, co się stało w Wielki Piątek, yy, może dużo oskarżeń, no właśnie, cały ich piękny, piękny plan yy, królestwa, które zakłada Jezus, w którym będą ministrami i wszystkie inne ważne funkcje będą pełnić, a kończy się, bo Jezusa zabili. Rozumiecie, nie są tak zmiażdżeni. Rozumiecie, wszystko tak było pięknie, aż tu nagle wszystko jest rozwalone w proch, w pył. Nic nie zostało z tych wszystkich ich, oni mówią, oczekiwań, a myśmy mieli takie i takie oczekiwania. I oni tacy biedni, tacy roz, rozwaleni na malutkie kawałki, tacy, że nie wiedzą, gdzie mają przód, a gdzie mają tył, idą biedaki do tego Emaus. I co się dzieje? I Pan Jezus się z nimi spotyka. Idzie z nimi, później jest ta Eucharystia w Emaus i oni odkrywają, że to Jezus w czasie łamania chleba i, i coś tam w nich się zmienia. Bardzo mocno się w nich zmienia. Wracają całkowicie inni. Popatrzmy, że ta, ważny jest ten początek, czyli, czyli oni nie szukają Jezusa. Oni, oni nie potrafią się odnaleźć w tym wszystkim. Oni mają mnóstwo wątpliwości. Oni myślą, że no właśnie, ten, ten Jezus ich może zawiódł. A Pan Jezus i tak się z nimi chce spotkać. Pan Jezus i tak o nich walczy. I trzecia grupa, na końcu Pan Jezus przychodzi do tych jedenastu i, i to jest jeszcze inna grupa. To, to jest grupa, w której znacząca większość nigdzie się nie ruszyła. Zabili Pana Jezusa, wszystko się rozwaliło, wszystko się skończyło, wszystko jest beznadziejnie. I oni tak siedzą w tych czterech ścianach, wiecie, depresja wisi w powietrzu i nic z tym nie robią. I Pan Jezus do nich też przychodzi.
Popatrzcie, że no i tu ich, tam, tam jest takie greckie słowo, które możemy na dzisiejszy język przetłumaczyć, że ich mocno opierniczył. To nie było takie, no wiecie chłopcy, trochę wiocha, nie? Przyszła Maria, powiedziała wam, że żyje. Przyszedł Kleofas i drugi uczeń powiedział wam, że żyje, a wyście im nie uwierzyli. Troszeczkę nieładnie z waszej strony. Wiecie, tam jest słowo złajał ich. Tak ich solidnie opierniczył. A później, a później mówi, dobrze, a teraz idźcie na cały świat. Popatrzcie, że ta Ewangelia, ona jest nam bardzo potrzebna. Bo jesteś w którejś z tych trzech grup. Może jesteś taką Marią, która no, nie godzi się z tym, co się dzieje i szukasz Jezusa i, i tęsknisz za Nim i jesteś gotów, gotowa dla tego Jezusa na wszystko. Może jesteś w tej grupie takich, no właśnie, smutnych, zagubionych, błąkających się Kleofasa i drugiego ucznia. A może jesteś takim, no właśnie, że już w ogóle nigdzie się nie ruszasz. I do każdego z nas Pan Jezus przychodzi. Ten sam Jezus zmartwychwstały. Popatrzcie, to jest niesamowicie ważne. Ojciec Bartosz wspomniał o tym na początku, o tej miłości. To jest właśnie ta miłość. Pan Jezus powinien wynagrodzić Marię, a tamtych pozostałych to no właśnie, ukarać ich. Zawiedli go. Wcale tego nie robi, bo ich kocha. Chociaż go zawiedli, chociaż go zdradzili, chociaż nic nie rozumieją z tego wszystkiego, co im przez trzy lata tłumaczył. On i cały czas ich tak samo kocha. I przychodzi zmartwychwstały, bo chce w nich budzić wiarę. I to jest, moi drodzy, obraz każdego z nas. My bardzo potrzebujemy, żeby Pan Jezus zmartwychwstały dzisiaj, nie jutro, nie za jakiś czas, tylko teraz, dzisiaj. Żeby ten zmartwychwstały Jezus, który im się ukazał, żeby przyszedł i stanął tutaj przed Tobą. Dlaczego? Żebyśmy mogli zrobić to, co zrobił Piotr i Jan, o których czytamy w Dziejach Apostolskich od, od kilku dni. To ten sam Piotr, to ten sam Jan, do których przyszedł Pan Jezus i ich opierniczył. Ale co? Później, po spotkaniu zmartwychwstałego, po napełnieniu mocą z wysoka, co oni robią? W imię Jezusa uzdrawiają chorego człowieka przy świątyni, w bramie świątynnej. Zmieniają, wiecie, fizykę, to jest cud. I, ale to jest, to jest ten sam gość.
To jest ten sam Piotr, który wraca od pustego grobu i nie wie, co ma z tym zrobić. I nie wie, co się stało. I nie wie, no to ten Jezus żyje, czy nie żyje. Ale później ten, Jan, ten Piotr współpracuje z łaską i naprawdę jest kimś wielkim. I naprawdę jest napełniony Duchem Świętym i, i czyni Kościół. I wy, moi drodzy, młodzi przyjaciele, jesteście do tego wezwani, żeby czynić Kościół. Bardzo mi się podoba zaraz początek tego czytania. Ro, drugi werset. Rozpoznawali w nich też towarzyszy Jezusa, a widząc nadto, że stoi między nimi uzdrowiony człowiek, nie znajdowali odpowiedzi. Moi drodzy, świat, czyli twój dom i ci, którzy są w twoim domu, w twojej klasie, w twoim, nie wiem, w twojej miejscowości, w twoim otoczeniu, gdzie tam jesteście, w tych wszystkich waszych szkółkach, na tych wszystkich waszych treningach, oni mają rozpoznać w tobie Jezusa. Mają to rozpoznać we mnie, w tobie, że jesteśmy od Jezusa. Wczoraj w tym nabożeństwie związanym z tym łodzią, z, to, z tą łodzią, o tym była mowa. Bardzo mądre były te komentarze odnoszące się do naszych postaw, do naszych czynów, do, no właśnie, naszego świadectwa. Ale to świadectwo zaczyna się od spotkania z Jezusem, który żyje. Czy ty spotkałaś, spotkałeś Jezusa, który żyje? Bo, bo, bo bez tego nie pójdziemy. Ja myślę, że kryzys Kościoła to, że no właśnie, wy tu jesteście, ale wielu waszych rówieśników no już nie trafia do Kościoła, no bierze się z tego, że nie spotkali żywego Jezusa. Znowu tutaj na końcu w, w, w dziejach, moment, gdzie to jest? Rozsądźcie, czy słuszne jest w oczach Bożych bardziej słuchać was niż Boga? Bo my nie możemy nie mówić tego, cośmy widzieli, cośmy słyszeli. Mówi Piotr i Jan do Sanhedrynu, który ma prawo ich uwięzić, ubiczować. No, mogą zrobić z nimi, co chcą, bo mają tak potężną władzę. I oni stają wobec nich i mówią, a zróbcie nam, co chcecie. Nie obchodzi nas to. My i tak będziemy mówić, że Jezus żyje, bo myśmy Go widzieli, myśmy Go słyszeli, myśmy Go dotykali, myśmy z Nim, no właśnie, wczoraj to było, jedliśmy z Nim śniadanie nad, nad brzegiem jeziora i nie obchodzi nas, co nam zrobicie. Bo to, co Jezus zrobił dla nas, jest dużo ważniejsze.
I dlatego tu jesteś, żeby doświadczać Boga, który jest, który żyje, który nie jest jakimś mitem, legendą, historią, tylko jest prawdziwy. I te spotkania, i wszystkie inne rekolekcje, ewangelizacje, wszystko to, w czym tak naprawdę możesz wziąć udział, jest ci bardzo potrzebne. Raniero Cantalamessa ostatnio miał takie ciekawe, taką katechezę i on tam stwierdził ciekawą rzecz, no bardziej pewnie analizował włoskie, zachodnie warunki, ale myślę, że to mocno też dotyczy nas. I on mówi, że w młodym człowieku cały czas jest potrzeba życia wewnętrznego, jest potrzeba odniesienia się do czegoś, co nie jest z tego świata. I będzie szukał i wiele razy znajduje poza Kościołem. I Raniero Cantalamessa mówi, że i musimy do nich dotrzeć, żeby nie znajdowali tego ukojenia gdzieś tam w świecie, tylko we wspólnocie Kościoła. I popatrzcie, że Pan Jezus chce, żebyśmy tak jak bohaterowie naszych dzisiejszych tekstów, Piotr i Jan, Maria, Kleofas i drugi uczeń i na końcu jedenasty, żebyśmy poszli do świata. Nawet jeśli w twoim domu z wiarą jest kiepsko, to ty masz w tym domu być blisko Jezusa. Może twój dom, nawet twoi rodzice zmienią się przez to, że ty będziesz naprawdę uczniem Pana Jezusa. Ja wam powiem taką historię z mojej klasy, ze szkoły średniej. Miałem tam jeszcze dwóch kolegów z oazy, drugi z Ramu. I pamiętam, że myśmy byli delikatnie inni i pewnych rzeczy nie robiliśmy jak, jak inni nasi koledzy czy koleżanki z klasy. I na początku się z nas trochę śmiali, że my do kościoła chodzimy, że jesteśmy lektorami, jeździmy na różne posługi. I tak mija jeden rok i, i kolejny się zaczyna. Wiecie co? I w, w klasie maturalnej nastąpiło coś bardzo ciekawego. Ci sami, którzy z nas się śmiali, przychodzili do nas i mówili: ty słuchaj, ty pomodliłbyś się za mnie, bo ja mam taki problem. Albo pamiętam taką koleżankę Kaśkę, ona była takim, takim metalowcem i Kaśka któregoś razu przychodzi i mówi: na długiej przerwie musimy porozmawiać, bo ja mam dużo pytań dotyczących Boga. Ja sobie myślę, o, nieźle. Nie pamiętam już, co jej powiedziałem, ale rozumiesz, na początku może, może cię jakoś nie rozumieją, wyśmiewają, izolują, ale jeśli jesteś konsekwentny, jeśli jesteś prawdziwy, jeśli jakby twoja codzienność potwierdza to, że ty bardziej chcesz być Pana Jezusa niż świata, to to działa.
I naprawdę bardzo, bardzo, bardzo ten świat potrzebuje tego światła, tej soli, o której mówi Pan Jezus w kazaniu na górze. I, i, i ty masz być tym światełkiem. Ty masz być, być tą odrobiną soli. Bo ten świat jest naprawdę pełen ciemności. I, i wiele razy doświadczamy tej ciemności. Ty i ja. Ten, ten świat naprawdę wiele razy nie ma żadnego smaku. Nie ma żadnego sensu. To, to jest tak jak biegnące dzieci we mgle. Nic w tym świecie czasami nie wiadomo. I my jesteśmy też w tym świecie, ale wchodząc tam z Panem Jezusem, z tą szczyptą soli, może się okazać, że jednak można temu naszemu życiu tutaj nadać trochę smaku, trochę jakości. Muszę kończyć, bo już jest dziewiąta trzy. Pan Jezus bardzo, bardzo chce, żebyś był Jego uczniem, żebyś był Jego ewangelizatorem. I popatrzcie, że to, co się działo dotychczas dla Pana Jezusa, nie ma znaczenia, tak jak w tej Ewangelii pokazywaliśmy to sobie. Pytanie jest inne, co ty zrobisz od teraz? Będziesz Jego ustami, będziesz Jego, no właśnie, świadectwem. Czy wrócisz do domu z tego smapu, było miło, było fajnie i nic się nie zmieni? Musi się zmienić, bo inaczej próżno i darmo tutaj siedzisz. I na koniec przeczytam wam fragmencik z zapisków księdza kardynała Wyszyńskiego. Ja jestem jego osobistycznym takim fanem. I on napisał w więzieniu, gdy był, w którymś momencie napisał takie bardzo osobiste słowa. Posłuchajcie. Nie wiem dlaczego, ale muszę to napisać. Choć tak bardzo się lękam. Ty mi nakazujesz, sam nie jestem zdolny. Nakazujesz mi chcieć i nakazujesz mi napisać, choć opieram się i jednemu, i drugiemu twojemu natchnieniu. A więc prawdziwie, jeśli ci, Ojcze, potrzeba coś więcej niż dotychczas się dzieje ze mną, to czyń. Jeśli ci jest potrzebne moje więzienie, piwnica dla mnie, udręki śledcze, procesy, widowisko z twojego sługi, oszczerstwa i pośmiewisko, wzgarda pospólstwa i wszystko, czego tylko zapragniesz. Owom ja. Napisałem trzy kropeczki i spadł mi ciężar z serca.
Bardzo lubię to. To, to jest w Prudniku napisane. Prymas się w tym więzieniu bardzo zmienił. On tam w którymś momencie właśnie, o czym tutaj pisze, powiedział tak: dobra, już się nie bronię. Tragicznie się boję tego, co mogą mi zrobić. Mogą mnie nawet do końca życia więzić, mogą mnie nawet zabić. Ale co da, że ja się będę bał, że ja się będę lękał, że ja... Co ja mogę zrobić? Boże, bądź wola Twoja. Boję się tego, ale jeśli to jest potrzebne dla Kościoła, to zróbcie ze mną, co chcecie. I spadł mu kamień z serca. I za chwilę go wypuścili z Komańczy. Popatrzcie, że Pan Jezus pyta się ciebie dzisiaj, to jest ostatnia rzecz, czy ty zaryzykujesz? Czy ty zaryzykujesz? Dasz się poprowadzić Jezusowi? To może oznaczać, że Pan Jezus będzie przekraczał strefę naszego komfortu. Ale za strefą komfortu jest życie na petardzie z Duchem Świętym. Amen.